Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie. Znowu nie w starym domu, ale jak ostatnio Wam obiecaliśmy z Norbertem, chcielibyśmy się z Wami podzielić naszymi wrażeniami z pierwszego nocowania na kempingu, na takim e, typowym polu namiotowym, bo rzeczywiście jest to nasz pierwszy raz. O ile tam wiadomo, gdzieś się gdzieś e, czasem może zdarzyło przenocować w namiocie, to jeszcze nigdy nie korzystaliśmy akurat z takiego profesjonalnego pola i więc stwierdziliśmy, że no wiecie, dla dziewczyn to jest atrakcja, dla nas zresztą też, e, więc e, takie pierwsze wrażenia z pierwszego nocowania, zapraszam Was serdecznie. E, zaczyn- zaczynamy co prawda, tak jak widzicie po naszej scenerii, od środka, bo zbliża się wieczór, e, rozbiliśmy już nasz namiot, e, obejrzeliśmy wszystko co i jak i spędziliśmy świetne, naprawdę świetne popołudnie w Bydgoszczy. E, Natomiast myślę, że jutro na świeżo Wam, tak wiecie, nagramy, jak to wszystko wygląda, z czym to się je, jak się spało <laughs> przede wszystkim. E, No i oprowadzę Was wszędzie, bo naprawdę fajne miejsce z fajnymi e, udogodnieniami. Wiecie, my też nie jesteśmy tacy, że potrzebujemy mieć wszystko idealne, więc kemping to jest dla nas fajna atrakcja. To nic. W takim razie widzimy się rano. No to hej!
Cześć.
No, wstaliśmy. <laughs>
Wstaliśmy, tak.
Nasza pierwsza noc na polu namiotowym już za nami.
Tak, w zasadzie to jesteśmy na kempingu i wiecie co, takie pierwsze przemyślenia, bo ja nie wiem, czy tylko ja byłem taki niedoinformowany albo zacofany, bo w ogóle nie miałem zielonego pojęcia, jak takie kempingi w Polsce funkcjonują, czy w ogóle gdziekolwiek, bo nigdy nie byliśmy na kempingu wcześniej, a wydaje mi się, że to teraz może być bardzo popularna sprawa. Raz, cały ten, te, ten carawaning, te kempingi są bardzo popularne. Nawet znajomi teraz wypożyczyli też przyczepę i pojechali sobie tak, taką objazdówkę. Ale do rzeczy. Wiecie co, nie mieliśmy pojęcia, jak funkcjonują kempingi i wynajęliśmy sobie tutaj na jeden dzień takie miejsce na polu namiotowym, na takim kempingu. Zaraz Wam powiemy, ile to kosztowało, co, co się w to wlicza i tak dalej, jak wygląda obiekt, ale jakby z takich najważniejszych rzeczy my nie mieliśmy pojęcia i nie wiedzieliśmy, jak to działa.
Jak wygląda cały obiekt?
A działa to tak, że płaci się za miejsce, teren jest ogrodzony, monitorowany, jest, jest dostęp do prądu, jest, jest oświetlenie, jest tu, tutaj jest dostęp do rzeki Brdy, tak powiedzmy takim kanałem. Fajnie to jest zorganizowane.
Dodatkowo co tutaj jest? Dodatkowo tak.
No, te zaplecze sanitarne, czyli mamy kluczyk do takiej indywidualnej łaźni. Jest, są oczywiście toalety ogólnodostępne, jest kuchnia, tam jest lodówka, płyta, takie podstawowe rzeczy. No i piękny teren. <laughs>
Tak, teren jest tutaj, myślę, że z dwa hektary terenu. Wiecie co, jest pusto, oprócz nas to, to są w zasadzie dwie parki, takie, takie starsze małżeństwa, ale jest środek tygodnia.
No.
Jak rozmawialiśmy z właścicielami, no to mówili w ten sposób, że no na weekendy jest multum ludzi, a w środku tygodnia jest, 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 jest luźno, więc akurat
Luźniej powiedzmy. No też pogoda była taka, że my trafiliśmy te pierwsze dni ładnej pogody. Zresztą też e, przesuwał nam się ten moment, gdzie mieliśmy nocować na tym kempingu, bo mieliśmy to zrobić wcześniej, ale pogoda akurat nam się trafiła taka fajna do zwiedzania, niekoniecznie fajna do spana, spania w namiocie.
dokładnie. No właśnie, bo wiecie co, ogólnie ja jestem mega pozytywnie zaskoczony, w sensie, no nie miałem pojęcia, że, że to jest tak zorganizowane, że jest dostęp na takim polu namiotowym, znaczy, bo wiecie, to jest pole namiotowe z kempingiem, ale okej, ale jest dostęp do wszystkiego, więc, yy, więc to jest dosyć fajna alternatywa do tego, yy, bo tak, wiadomo, że takie pole namiotowe jest najtańsze od, yy, jest tańsze od najtańszego hotelu mniej więcej dwa trzy razy. Yy, I teraz ile to kosztuje? Yy, My tutaj zapłaciliśmy za dobę dziewięćdziesiąt pięć złotych, yy, więc stosunkowo dużo, ale już Wam powiemy, w coś, co się w to wlicza.
Tak nam się wydaje, że bo w sumie to jest, wiecie, pierwszy nasz kemping, więc nie wiem, jakie są inne ceny.
Pierwszy nasz ten, więc, więc tak, więc na początku jak jechaliśmy, mówię, kurczę, dziewięćdziesiąt pięć złotych dość dużo, tak?
Dość dużo, no.
Ale o co chodzi? Bo tak, macie dostęp do prądu, bo prąd teraz jest też drogi, nie? Macie dostęp do pryszniców, więc woda też nie jest tania. Do, dodatkowo naj, jeden z, wie, aha, w co, co, o co chodzi w ogóle z tą ceną? Płaci się od osoby, tutaj na przykład, czyli od osoby się dorosłej płaci się dwadzieścia złotych, od dziecka dziesięć yy, i płaci się tam miejsce za, na polu namiotowym i płaci się tam za samochód. W sumie to wyszło te, te dziewięćdziesiąt pięć złotych, ale to nie jest koniec, bo bardzo fajne jest to, że tutaj oprócz, czyli tak, są te sanitariaty, są te prysznice, jest kuchnia, z której można korzystać, jest ta pralka, lodówka, te sprzęty wszystkie są.
Miejsce z zabawkami dla dzieci, właśnie tam szaleją, multum.
Miejsce z zabawkami dla dzieci, chyba Wam musimy to pokazać. O, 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 tam są, widzicie, tam są. Jest multum zabawek.
Tak, w krzaczkach jest taki domek, w ogóle kuchenki, samochody, rowerki, wszystko co dusza zapragnie.
Tak. Więc one tam, one tam po prostu szaleją. A, a tutaj powiem Wam całkiem fajnie. To znaczy na pewno, wiecie co, po tym na pewno spróbujemy jeszcze, jeszcze kiedyś takiego czegoś.
Ale teraz dlaczego tu jest tak wyjątkowo?
No dlaczego?
Kajaki.
A, no tak, właśnie, chciałem o tym powiedzieć i, i wyleciał mi to z głowy. Dlaczego to jest wyjątkowo i, i co, jaki jest jeszcze jeden bardzo wielki plus, o którym nie powiedzieliśmy i o którym nie wiedzieliśmy w zasadzie, płacąc za to.
W zasadzie nie wiedzieliśmy.
Yy, zaraz wam pokażemy to. Tu jest taka przystań kajakowa i okazało się, że jak poszliśmy do właścicieli, to oprócz tego, że, e, że jakby zapłaciliśmy za to, to te kajaki mamy w cenie.
Cenie. Tak wiadomo, nie, nie możemy się wypuszczać, nie wiadomo gdzie z tymi kajakami, natomiast no my oczywiście tego nie robimy, bo kochamy dzieci.
Zresztą pokażę wam jeszcze raz, nasze dzieci już są gotowe, już czekają, już krzyczą, patrzcie, one już tam siedzą w kamizelkach. O, już mają na sobie kapoki. O, widzicie, już bawią się nawet w kapokach. Także takie to są łobuzy. Już czekają, żebyśmy tutaj skończyli nagrywać, żebyśmy do nich przyszli, bo już byliśmy wczoraj. Byliśmy wczoraj i idziemy drugi raz, drugi raz dzisiaj.
Dzisiaj, tak. I zmykamy, no niestety dalej, chociaż no jest fajnie.
Jest fajnie, tak.
Jest fajnie, no.
Także powiem wam, ja nie miałem zielonego pojęcia, jak to funkcjonuje. Tu jest to fajnie zorganizowane, wszystkie te podstawowe rzeczy są. Oczywiście taniej by było, jakbyście się rozłożyli w lesie, ale w lesie tak. Nie macie prądu, nie macie wody. To też na pewno byłoby fajne doświadczenie, bo też bym chciał kiedyś dzieci zabrać.
Survival.
Ale to jest takie rozwiązanie, powiedzmy, na jedną noc. A tutaj w zasadzie można przyjechać i, i nawet sobie tydzień czy dwa tygodnie spędzić.
No, spokojnie. Myślę, że byłoby co robić, a właściciele są tak mili, że coś niesamowitego.
Tak, właściciele, właściciele mega sympatyczni.
To też dużo daje. Trzeba mieć podejście też do człowieka i oni mają, zdecydowanie.
Yy, tak, tak, mają, mają podejście i to trzeba przyznać, że jak się przyjeżdża w takie miejsce, to yy, od razu atmosfera jest inna. To się, miejsce się nazywa Zimne Wody, yy, przystań Zimne Wody, to jest koło Bydgoszczy.
No.
Yy, bardzo fajnie.
No, w zasadzie w Bydgoszczy.
W zasadzie w Bydgoszczy, tak. Tak, pod Bydgoszczą to jest, to jest ten kanał Brdy taki, yy, bardzo fajnie. To co, pokażemy Wam, jak to wygląda.
Bardzo. Jak to wszystko wygląda?
Jakieś nasze przemyślenia jeszcze na tą chwilę? Co do, co do namiotu musicie przemyśleć sobie kwestię taką wielkości.
Mm, musi... Ja... Wielkości.
No my mamy malutki namiot.
<laughs> My mamy malutkie, ale dla nas to idealnie, powiem szczerze.
My, my ten namiot kupiliśmy, wiecie co, ze trzy lata temu po to, żeby go składać dzieciom w górach przed domem, ale ponieważ jakby nie wiedzieliśmy, czy w ogóle nam to będzie pasować, więc nie będziemy sobie robić kosztów, jedziemy, zobaczymy.
Dawno temu. Ale duży namiot to też nie jest. Przynajmniej według mnie nie jest dobre rozwiązanie.
Bo kiedyś mieliśmy duży namiot, pojechaliśmy w góry z Basią i myśleliśmy, tak, okazało się, że to była siódemka czy dziewiątka.
Tak. Myśleliśmy, że to jest mały namiot, tak. O...
Jak rozłożyliśmy, to myśleliśmy, że zamarzniemy w nocy. No w ogóle, wiecie, mały namiot to, to też go ogrzewacie go jakby, jak jesteście w środku, oddychacie i tak dalej.
Bo... No.
A my mieliśmy taką ogromną kolumbynę, tam wtedy w górach może było, ja nie wiem, pięć stopni.
Była wiosna w górach, o Jezu, było
No nie, no myśleliśmy, że zamarzniemy. No znaczy, wiecie, no to było piętnaście lat temu, też nie, nie mieliśmy ani takich porządnych śpiworów, jak są teraz i tak dalej.
No. No.
Yy, tutaj teraz jak byliśmy z dziećmi, dzisiaj yy, super było.
Tak, to jest trójka, nas jest piątka i całkiem wygodnie.
Tak, mamy, mamy taki duży dmuchany materac w środku, więc, yy, więc spoko, fajnie to zadziałało.
Spoko. No.
Myślę, że na pewno jeszcze gdzieś pojedziemy. Yy, I ogólnie myślę, wiecie co, ogólnie myślę, że warto.
No.
To znaczy jeszcze taka jest, różnica jest taka, że jesteście raz bliżej natury, a dwa, więcej tego czasu jest możliwość spędzić nawet z tymi dziećmi, bo, bo to wszystko jest cały czas blisko, wiecie, nie ma tych dodatkowych atrakcji, nie ma, nie ma tak dużo internetu, oczywiście prąd jest, więc można sobie wszystko podłączyć, ale, ale jest, ale na łonie natury to człowiek tak nawet za bardzo nie ma ochoty, te dzieci troszkę też więcej się bawią, a mniej siedzą w tych, w tych telefonach i laptopach, także, także bardzo fajnie. Dobra, to co, pokazujemy Wam.
Dobra, to co? Jedziemy zwiedzać.
Tak.
Tutaj widzicie nasz namiot. Tak jak Wam wspominaliśmy, trzyosobowy, ale nam było całkiem, całkiem wygodnie. W środku jest bałagan, ale cóż, no już pokażę Wam, jak to to wygląda. O, cyk. Całkiem wygodnie. Ma teraz jeszcze miejsce na jakieś rzeczy. Całkiem elegancko bym powiedziała. E, tu mamy ten budynek z sanitariatami, z całą taką strefą, powiedzmy, najbardziej potrzebną człowiekowi. Nawet jest pralka, zewnętrzne zlewy, że można było sobie coś tam umyć, nie trzeba wchodzić do łazienek, tylko tu wszystko mamy na miejscu. Z tej strony jest jeden rząd pryszniców. My mamy akurat trójeczkę, kluczyk zamykany, także tak można się rozgościć. I toaleta z tej strony jest męska, a z drugiej strony jest praktycznie to samo. Din, din, din. O, widzicie, tu mamy naszą brdę. Z tej strony mamy to samo, z tym, że tu jest toaleta damska. Dalszy ciąg yy, natrysków i na końcu jest taki aneks kuchenny, czy kuchnia, kuchenka. Zlewy, jest czajnik, jest płyta, jest lodówka, można sobie usiąść, także takie szybkie śniadanko można sobie tutaj sporządzić, czy przygotować, jak ktoś woli. E, tutaj mamy dalsze te, te <laughs> zabawy naszych dzieci. Już idziemy, Kiciu. I Kasia już niecierpliwie czeka, aż pójdziemy na kajaki.
Generalnie pole jest, jest spore. Jest dużo ławeczek w różnych miejscach rozłożonych. Jest, jest tam, kurczę, nie widać, musiałabym wam powiększyć. Tam jest pole, gdzie jest boisko do nogi. Jest też rozciągnięta siatka. O, a tu jest siatka, można sobie pograć. A teraz pokażemy Wam nasze kajaki. Znaczy nie nasze, nasze nie nasze, ale fajna atrakcja.
No nic, urlop się skończył, trzeba wracać do domu, ale troszkę się zregenerowaliśmy, moje plecy trochę odpoczęły, psychicznie i fizycznie czujemy się lepiej, więc wracamy do pracy w nowym W starym domu. Dzień na kempingu też się kończy.
Szkoda, że taki krótki tak naprawdę.
Szkoda, że taki krótki.
No ale trzeba. Czeka na nas nowy stary dom, no to nie możemy już być.
Jeśli chcecie oglądać nasze, dalsze nasze zmagania z remontem naszego domu, z budynkami gospodarczymi, no i czeka nas, nas na najprzyjemniejsza rzecz, czyli ogród, to zasubskrybujcie kanał i widzimy się.
Pamiętajcie o dzwoneczku, bo gdyby, jeżeli go nie naciśniecie, to nie, będzie, nie będą wam się pojawiały powiadomienia o nowych filmach, a czasami mogłoby być szkoda. <laughs>
To do zobaczenia. Pa!
Pa! Gotowi? <laughs> Czekajcie, to wcale nie jest takie proste was pchnąć.
Dobra Jula, to może pod most, co?
To na razie, pa!